Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Na program zaprasza telewizyjne Studio Bravo, organizator tegorocznego zlotu Master Truck.
Kupić nowe opony to teraz nie sztuka, ale trzeba pamiętać o geometrii, żeby ich nie ścięło. Jesteście już. Witam Was serdecznie w nowym odcinku programu Na osi. Co dzisiaj zobaczycie? Historię pewnego modelu ciężarówki, następną drogową przestrogę, porady i wyjaśnienia eksperta, sposób na bóle kręgosłupa. No to co, kochani, cała naprzód! Początek jak zwykle niezmienny. Wasz ulubiony stroboskop.
Bardzo ważnym elementem bezpiecznego transportu jest zabezpieczenie towaru przed wpływem czynników zewnętrznych. Dotyczy to także ładunków ponadnormatywnych. Chociaż wiele z nich jest naturalnie odporne na warunki atmosferyczne, to urządzenia produkcyjne o bardziej delikatnej budowie wymagają ochrony. Bardzo dobrym rozwiązaniem tego problemu są folie termokurczliwe, które pod wpływem wysokiej temperatury kurczą się i ciasno przywierają do przedmiotu. Po nałożeniu folii na ładunek wystarczy ją umiejętnie potraktować nagrzewnicą, a szczelnie zabezpieczy ładunek przed brudem, wodą, lodem czy śniegiem. Usługi tego typu świadczone są mobilnie w miejscu załadunku. Na całym świecie nadal utrzymuje się zapotrzebowanie na autobusy terenowe. Oprócz dowożenia pracowników do trudno dostępnych miejsc pracy w lasach czy kopalniach dochodzą nowe formy przewozów. To głównie szkolnictwo i turystyka. W pierwszym przypadku autobus z napędem na cztery koła jest tańszym rozwiązaniem niż inwestycje w infrastrukturę drogową, zwłaszcza na mniej zaludnionych terenach. Z kolei branża turystyczna chce oferować trudniej dostępne atrakcje swoim klientom, ale z większym poszanowaniem przyrody niż w przypadku transportu indywidualnego. Autobusy z napędem na wszystkie koła często są wyposażone w zdalną regulację ciśnienia w oponach, dzięki temu dobrze sobie radzą w piaskach pustyni lub na zaśnieżonych lodowcach.
Na Wyspach Brytyjskich lekkie maszyny przewozi się dedykowanymi autolawetami. W przeciwieństwie do Polski są one powszechnym środkiem przewozu koparek, walców drogowych czy spycharek. W naszym kraju tego typu pracę wykonuje się zestawami złożonymi z ciągnika siodłowego z naczepą niskopodwoziową. Jednym z powodów takiej formy transportu są wąskie ulice angielskich miast oraz wąskie drogi na prowincji. W wielu przypadkach można tak przewozić nawet wysokie maszyny. Dopuszczalna wysokość ciężarówek w Zjednoczonym Królestwie wynosi cztery i dwa metra. Inne cechy brytyjskich autolawet do transportu maszyn to barierki chroniące przed upadkiem z platformy oraz zautomatyzowane najazdy. pięćdziesiąt sześć lat temu, dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, zaprezentowano samochód osobowy Austin Maxi. Ten przedstawiciel samochodowej klasy średniej dostępny był jako hatchback napędzany silnikami jeden przecinek pięć albo jeden przecinek siedem litra i miał manualną, pięciobiegową skrzynię biegów. Napęd przenoszony był na oś przednią. Ciekawostką jest, że mniejszy silnik rozwijał siedemdziesiąt pięć, a większy tylko siedemdziesiąt trzy konie mocy, między innymi za sprawą niższego stopnia sprężania. Auto produkowano do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku.
Kierowca zawodowy to bardzo ciężki zawód, a przypadłość kierowcy to jest kręgosłup. Zobaczcie, jak można sobie z tym poradzić.
Problemy zdrowotne kierowców bardzo często związane są z urazami kręgosłupa, czy to wskutek wypadku drogowego, czy uciążliwości wykonywanej pracy. Nieprawidłowo ustawiony fotel i wielogodzinna jazda to nie tylko dyskomfort pracy, ale i źródło wielu innych schorzeń. Gdy pojazdem kierują różne osoby, może to wymagać częstej regulacji siedziska. Ale jak powtarzają rehabilitanci, zdrowie kierowcy zaczyna się od fotela. Warto poświęcić chwilę, aby dostosować miejsce pracy do własnej osoby. To kosztuje mniej czasu i zdrowia niż chodzenie po lekarzach, będące efektem lenistwa. Gdy prowadzimy samochód ze źle ustawionym fotelem, kontuzje kręgosłupa mogą pojawić się po czasie, na przykład przy wychodzeniu z samochodu czy przy innych pracach. Aż się chce sparafrazować pewne przysłowie. Jak sobie źle fotel ustawisz, tak w nocy źle się wyśpisz. Nieprawidłowa pozycja za kierownicą jest groźna także w czasie wypadku. Może wówczas dojść do nagłego przeciążenia i tak już obciążonego kręgosłupa. Odpowiednio wcześnie podjęta rehabilitacja pozwala szybko wrócić do zdrowia. Trzeba udać się do dobrego rehabilitanta i wybrać dobry sprzęt.
Nazywam się Winicjusz Filipow, jestem fizjoterapeutą z wieloletnim stażem, między innymi w Stanach Zjednoczonych. A dzisiaj chciałem Państwu powiedzieć o problemach kierowców z kręgosłupem, dlatego że to jest bardzo trudna do leczenia dolegliwość, a kierowcy bardzo często bagatelizują pierwsze objawy i niestety męczą się z tym niepotrzebnie, a finalnie biorą długie zwolnienia lekarskie.
Można temu zapobiec, stosując pasy lędźwiowe stabilizujące kręgosłup.
To jest klasyczna orteza lędźwiowa firmy Aspen Medical. Jest to pas lędźwiowy, który zabezpiecza właśnie ten odcinek kręgosłupa. Wokół lędźwi przeplatamy pas, a następnie wprawnym ruchem dwóch rąk dociskamy nasze łapki do komfortu pacjenta. I to wszystko. I w ten sposób możemy usiąść do pojazdu z takim pasem i prowadzić jazdę przez godzinę. Następnie możemy pas rozluźnić i odpocząć.
Zbyt długie noszenie takiego pasa utrudnia krążenie krwi w kończynach dolnych.
Pas znakomicie do, dociska odcinek lędźwiowy z tyłu, natomiast z przodu wspomaga pracę mięśni brzucha.
A przez wzmacnianie mięśni wzmacniamy stabilizację kręgosłupa. Innego sprzętu należy użyć w przypadku urazów kręgosłupa szyjnego.
W przypadku urazów kręgosłupa szyjnego, zarówno tych ostrych, nagłych, jak i tych chronicznych, stosujemy ortezę szyjną. Jest to kołnierz firmy Aspen Medical z pełną stabilizacją żuchwy oraz kłykci potylicznych. Po założeniu pacjent jest ustabilizowany oraz odciążony jest jego kręgosłup.
W kołnierzu Aspen Medical można nie tylko funkcjonować w czasie dnia, ale też dość wygodnie spać.
Pacjentka sobie może do komfortu docisnąć, następnie umiejscawiamy drugą część kołnierza, regulujemy na rzepach. Tu jest regulacja jeszcze kąta, możemy sobie ten kąt kłykci zmienić, zwiększyć bądź zmniejszyć, a z przodu jest pełna stabilizacja podparcia na mostku. Dzięki czemu pacjent czuje się w pełni bezpieczny, ustabilizowany i odciążony.
To nie koniec zalet tego kołnierza. Warto używać go po zwiększonym wysiłku, aby zregenerować układ kostny. Wiele przypadków innych schorzeń pochodzi od kręgosłupa.
Gdyby ludzie stosowali te pasy i kołnierze, to dużo rzadziej by chodzili na L cztery. Nie mieliby bólów głowy pochodzenia kręgosłupowego.
A także drętwienia rąk, dłoni i palców, kłopotów ze zgryzem i wielu innych. Kołnierze Aspen Medical są też bardzo praktyczne w obsłudze.
Wszystkie te wkładki z gąbki możemy wymienić, kiedy staną się dla nas już niezbyt komfortowe, czyli powiedzmy zużyte. Możemy również je wyprać, a tu z przodu mamy otwarte dla pacjentów, którzy wymagają ostrej opieki oddechowej.
Urazy kręgosłupa do przyjemności nie należą, ale dzięki odpowiedniej rehabilitacji i dobrze dobranym ortezom można szybko i bezpiecznie wrócić do formy.
Po poradach zdrowotnych czas na inne rady. Rady od naszego eksperta Rafała Kochanowskiego z firmy TransExpert. Mamy tutaj widza, który się nie podpisał. No i co teraz?
Anonim, gal.
No.
gal.
Gal Anonim. Dobra, pytanie. Chodzi o odjeżdżanie z promu na tak zwanej pauzie promowej, mieszcząc się w czasie, który przysługuje na zjazd. Wygląda to tak, że po zjeździe z promu jadę na parking czterdzieści kilometrów i wtedy rozpoczynam tacho i od tego momentu jadę dziesięć godzin. Czy tak można robić, czy nie?
Yy, użycie słów rozpoczynam tacho, dla mnie zrozumiałe, pewnie dla wielu nie. Yy, rozpoczynam pracę po prostu yy, po od-, ostatnim odpoczynku.
Tak.
Natomiast yy, ja powiem, że tak, tylko musimy zmieścić się w warunkach przysługujących na przerwanie e, odpoczynku wjazdem lub zjazdem z promu. Jeżeli spełnimy te warunki, a warunkiem primo jest to, że wjazd i zjazd ma trwać nie dłużej niż godzinę w sumie razem, e, to, że y, odpoczynek taki właśnie przerwany wjazdem zjazdem z promu ma trwać minimum jedenaście godzin i musi być, i to trzeba o tym pamiętać, musi on być tak jak każdy inny odpoczynek zakończony w ciągu dwudziestu czterech godzin od rozpoczęcia pracy po ostatnim odpoczynku, czyli ta, ta zasada cały czas tutaj świeci. To nie może być tak, że ja go sobie gdzieś tam, on będzie sobie trwał w, w dwudziestej ósmej jeszcze godzinie i ja będę uznawał, że to jest prawidłowy odpoczynek. To, to też nie. Więc to wszystko, jeżeli jest spełnione, to ten dojazd czterdzieści kilometrów, to jest niecała godzinka, e, jak najbardziej się tutaj klasyfikuje i potem kolejną część odpoczynku odbieramy. Tylko żeby spełnić warunki.
Dziękuję ślicznie. Była taka piosenka.
Proszę.
Czy to prom, czy to prom. <laughs>
To ja nie znam. Włoska?
Słuchajcie, Opoltrans ma swój web terminal, czyli wszystkie te części możecie dostać dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Wchodzicie do nich na stronę i sobie zamawiacie na przykład taki akumulator, lusterko, rozrusznik, lampę, czy generalnie wszystkie rzeczy, które potrzebujecie do samochodu ciężarowego, osobowego, czy do busa. Wszystkich zapraszam na przerwę, po której zobaczycie historię pewnego modelu ciężarówki, następną drogową przestrogę. Wracamy za moment. Pokazywanie niebezpiecznych sytuacji na drodze to nasz priorytet. Zobaczcie koniecznie.
Nigdy nie wchodź na przejście dla pieszych, korzystając z telefonu i innego urządzenia, które może rozproszyć Twoją uwagę. Zadbaj o swoje bezpieczeństwo.
Ta osoba nie usłyszy już głosu swojej mamy. Tylko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na polskich drogach w ponad czterech tysiącach siedmiuset wypadkach drogowych życie straciło aż czterystu sześćdziesięciu pieszych. Nie bądź kolejnym z nich. Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Dzień dobry, witam Państwa w programie Na osi, w naszym cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Będziemy za chwilę razem z Sebastianem Wątrobą analizować jakieś zdarzenie drogowe i spróbujemy wyciągnąć jakieś wnioski z tego.
Tak, przede wszystkim będziemy musieli się dowiedzieć, jak do tego doszło oraz jak, co zrobić, żeby do takich zdarzeń więcej nie dochodziło.
Zapraszamy do oglądania.
Zapraszam.
Nie wiem.
O, tutaj też było ciekawie i to z udziałem radiowozu.
I to na bombach.
Tak, ale to jest y, sytuacja, gdzie e, no na pewno ten samochód, który, ten biały, który pędził e, tutaj z lewej strony, no <laughs> na pewno jechał z dużą prędkością, bo to, to, to widać.
Tak. No to widać, to widać zdecydowanie.
Radiowóz wjeżdżając na y, sygnałach na skrzyżowanie na czerwonym świetle, oczywiście jest uprzywilejowany, ale nie zwalnia go to z zachowania e, dokładnie.
Szczególnej ostrożności to.
I tutaj niestety no, nadmierna prędkość tamtego kierowcy plus nieuwaga kierowcy tego radiowozu doprowadziła do, do tej sytuacji. Tu jeszcze pieszy mógł ucierpieć, bo gdyby nie te słupy, to kto wie, czy radiowóz nie zatrzymałby się na nim.
Radio, tak.
A tak to odbił się od krawężnika i, i, i został na poboczu.
No ale to istny wariat jechał tym białym pojazdem. To nawet jeśli by tam była droga o podwyższonej prędkości dopuszczalnej, to w mieście ile może być? sześćdziesiąt, siedemdziesiąt?
No, ja myślę, że to była dużo, dużo większa prędkość.
To była dużo większa prędkość.
To, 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 to widać po prostu.
Widać, jak, jak ten pojazd prędziutko się przemieszczał.
No nie zawsze uprzywilejowany ma pierwszeństwo, jak widać. Nie zawsze się to udaje.
No i nie zawsze też pośpiech popłaca.
Tak. Więc tutaj apel do, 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 do kierowców, jeżeli słyszycie sygnały dźwiękowe, widzicie gdzieś sygnały świetlne albo dojeżdżacie do skrzyżowania z sygnalizacją świetlną, no to pamiętajcie, ten zielony, który się świeci, nie, nie oznacza, że nic wam nie wyjedzie z prawej czy z lewej strony, więc naprawdę noga z gazu i, i myślimy. Tu po prostu było wszystko za szybko. Wszystko za szybko.
To było takie szybkie spotkanie.
Tak.
No i widzieliście Państwo naszą dyskusję, naszą analizę. Może wy macie inne zdanie na ten temat, to spróbujcie się wypowiedzieć na ten temat.
Tak jest. Piszcie do nas, lajkujcie nas, subskrybujcie. Zapraszamy.
No a ja zapraszam na następny odcinek programu Na osi już za tydzień do naszego cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
W następnym odcinku wrócimy do tych zagadnień. A teraz Wam pokażę model pewnej ciężarówki. Zobaczcie, jak wygląda.
Lepsze jest wrogiem dobrego, mówi stare porzekadło, ale czasem czekanie na lepsze wydaje się trwać wieki. Przykładem była rodzina ciężarówek MAN T G A. Czekano na nią długo. A gdy się pojawiła, to mocno zaskoczyła odbiorców. Jak to dokładnie było, opowiedzą nasi eksperci.
Poprzednikiem MANa T G A była rodzina F dwa tysiące, która była produkowana w latach dziewięćdziesiąt cztery dwa tysiące. Niby krótko, ale trzeba pamiętać, że była to kontynuacja poprzednika F dziewięćdziesiąt, którego produkowano już od osiemdziesiątego szóstego roku.
F dziewięćdziesiąt z kolei bardzo mocno bazowało na F osiem. Charakteryzowała się ta odmiana bardzo udanym połączeniem układu napędowego produkowanego przez MAN z kabiną produkowaną przez francuską firmę Saviem. Ale wróćmy może do odmiany F dwa tysiące.
No tak, T G A to już zerwał niestety z, z takiej jakości poprzednika. No skończyły się już poszerzania, powiększania, przerabiania tej starej kabiny. A pod tym względem MAN odstawał bardzo od konkurencji, która szła już o wiele w produkcji większych kabin.
A już od dziesięciu lat dla MANa otworzyły się nowe rynki, czyli Europa Środkowo-Wschodnia, poszukująca pojazdów do transportu dalekodystansowego.
T G A zaskoczył wizerunkiem Technotraka. Bogata gama silników oraz kabin od razu przypadła do gustu odbiorcom.
Wszystkie pojazdy były napędzane silnikami D dwadzieścia osiem, a stary silnik V dziesięć o mocy sześciuset sześćdziesięciu koni mechanicznych nadal był dostępny.
T G A to także pierwsze zelektronizowane skrzynie biegów w ciężarówkach MAN.
Inne wynalazki to retarder działający na wał korbowy silnika. Nazywał się on pretarder. Co ciekawe, nie był ciężki, bo ważył zaledwie trzydzieści kilogramów.
Wszystko ładnie i pięknie, ale jak na nowy pojazd zareagował rynek?
Nowy MAN miał przydomek Trucknology i rzeczywiście na początku trochę przerażał nowoczesnością. Natomiast już w dwa tysiące pierwszym roku zdobył nagrodę Truck of the Year.
Na przykład pedał sprzęgła używany był tylko przy ruszaniu.
Przy kolejnych zmianach biegów rozłączało się sprzęgło przyciskiem na dźwigni zmiany biegów.
Oferta kabin obejmowała szoferki o dwóch szerokościach, ale ogólnie była dosyć nielogiczna. Na przykład średni dach był dostępny wyłącznie z węższą kabiną o nazwie L X.
MAN T G A nie uniknął chorób wieku dziecięcego. Jeżeli chodzi o silniki, to do gustu przypadł dopiero motor D dwadzieścia, dynamiczny, energiczny, a skrzynia biegów w systemie Comfort Shift była zbyt wolna w działaniu, trzeba było sobie pomagać.
Przez siedem lat produkcji T G A stał się bardzo popularną ciężarówką także w Polsce. To był taki ciekawy, dynamiczny czas, kiedy powstawały nowe firmy transportowe albo pojawiały się bardzo szybko potężne floty.
Ale przez te lata T G A miał opinię łasucha na paliwo. Na szczęście wtedy nie było ono tak drogie.
T G A jak F dziewięćdziesiąt długo służyły w transporcie krajowym jeszcze, a później już były wywożone na Bliski Wschód albo do Afryki. Po prostu jako napęd studni.
Epoka MANa T G A wprowadziła tą markę do klubu najpopularniejszych ciężarówek w Polsce, a dodatkowo też stała się bezpośrednim rywalem na przykład dla D A F-a X F i jego potężnej kabiny.
T G A tak naprawdę zagościł w polskim budownictwie. F dwa tysiące nie miał szans, bo wtedy no, naprawdę na, na polskim rynku było bardzo, bardzo dużo pojazdów używanych.
Czas nie stał w miejscu i T G A zaczął powoli się starzeć, a konkurencja wcale nie spała, zwłaszcza Mercedes i Scania.
Dlatego MAN zaczął przygotowywać nową rodzinę do produkcji. Starano się wykorzystać wszystkie zalety T G A. To też nowe modele T G X i T G S stały się jeszcze lepiej zaprojektowane i przygotowane do spełniania swoich zadań.
Ale musimy już kończyć dzisiejszy temat. Historia T G X-a to materiał na kolejny odcinek.
No niestety to wszystko, co dzisiaj mieliśmy Wam do zaoferowania. Ale mam dla Was dobrą wiadomość. Widzimy się już w kolejnym odcinku, w którym zobaczycie miłego elektrycznego dafa, jeszcze jedną drogową przestrogę, porady i wyjaśnienia eksperta, samochodową łazienkę, jeszcze jednego oldtimera.
Koniecznie zaglądajcie na nasze strony internetowe. Naprawdę jest tam wiele ciekawostek. To co? Trzymajcie się. Do następnego.
Tu olej będzie popieprzony, ale to nie szkodzi.
Miałeś mnie tak z boku brać, a nie z przodu.
A wszystko po to, aby przećwiczyć sytuację bez ofiar i strat.
Ja nie wiedziałem, do czego jest to uproszczenie.
Ła.
Tynk.
Zostań w domu. Nie roznoś choroby.
Na program zaprosiło telewizyjne Studio Bravo, organizator tegorocznego zlotu Mastertruck.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych.